Jak wygląda aktualnie moje życie? Ostatnie 3 lata mieszkałam w Pradze, w której i pracowałam, i studiowałam. I we wrześniu się wyprowadziłam.
Ostatni raz w tej strasznej windzie. Są wszystkie moje rzeczy.
No i teraz mieszkam w Hiszpanii. Przepraszam, marznę w Hiszpanii. Myślałam, że zima w Madrycie to będzie spełnienie moich snów. Ale odkąd tylko zaczęłam tutaj studia, są mi rzucane kłody pod nogi. Nie studiuję tego, co mnie interesuje. Nie wiedzieć, czemu studiuję wieczorowo. Ale z dobrych rzeczy uczę się gruzińskiego.
მე ვსვამ ყავა. ვსწავლობ მე. Ty vole.
Zajęcia wypadają mi o 6 rano z powodu innej strefy czasowej, ale absolutnie mi to nie przeszkadza, bo nauka tak odmiennego języka tak mnie satysfakcjonuje. No spójrzcie tylko na ten alfabet, czy on nie jest przepiękny? Także mamy coś dla duszy, a teraz coś dla ciała. Zaczęłam priorytetyzować sport, a co za tym idzie zdrowe odżywianie. I te syrniki to chyba moje ulubione, tak samo jak mojego pieska, który tutaj próbuje je wżulić. A, no tak, bo po 9 latach znowu mieszkam z moją rodziną. I Gutek tak właśnie rozprasza mnie podczas rozgrzewki. Aktualnie biegam 4 razy w tygodniu. I tutaj trener Greg dał mi wycisk. Po sprintach nie siadajcie w ten sposób. No a potem szkoła. I studiuję edukację wczesnoszkolną. Tu jacy młodzi Hiszpanie są głośni, czy wy to słyszycie? No chyba, że to ja jestem już po prostu za stara i zrzędliwa. Na uczelni spędzam średnio 6 godzin. I bardzo często pada i akurat tego dnia przyszła mi ochota na mojego ulubionego donata z Ahora Más. Zdrowe to może nie jest, ale no można, no. A co w tym życiu cenię najbardziej? Powiedziałabym, że ludzi. A dokładnie dziewczyny z Erasmusa, które tak jak ja siedzą do późna.